Grzechotką. Jak się Hanusia bawi grzechotką? Jak? Pokaż, jak się Hanusia bawi grzechotką. A teraz tata interesuje, co? Ale gdzie ta grzechotka jest, Hanusiu? I jak się nią bawisz? Pokaż. O tak, i jak jeszcze? O, pięknie, jak się Hanusia ładnie bawi, tak. Oj, do oczka. U, do oczka to nie można. A jak przed chwilą Hanusia sobie grała na grzechotce? Tak, la la la, sama się bawię. Bawię się grzechotką, ślicznie. Pogrzechocz troszeczkę. Co ty tutaj widzisz, tatę? A spójrz na mamę, Hania. Hanuś, Hanuś. Tutaj. Hania. Tutaj. Tam nie będzie żadnego głosu teraz. Nie odezwie się babcia ani dziadek. <laughs> Tu musisz do mnie. Nikt się nie odezwie stamtąd. Hej!
Dziękujemy pani Hani.